Nie <laughs> wiadomo dlaczego. Akcję do wykonania.
Tak, wiem.
O nie! Walczył z Firiedem jakimś latającym.
Dobra. I zakopami.
Dobra, easy. Dobra, dobra, dobrze, że nie mnie, bo mi się zamordował.
Dobra, myk, rozproszenie.
On lata, to masz chyba... A nie, ty masz ptactwo, że te typy lata... O Boże.
Latające, latające.
Touch blocked.
Nie, o Boże, też dostałem 3 AP. Spokojnie. Czemu kurwa zamord... Nie no. To nie jest fajne, normalne. Że tylko ja jestem targetowany. Jak zmienię broń, chyba nie chcę zmienić broni.
No może jednak.
Jak mogę zmienić ogólnie cel? Nie mam szczerze pojęcia. Strzałkami?
Klikając na nich.
No.
A, dobra. On to czeka, walnę temu jebanemu chowańcowi z doliny, ponieważ on jakby...
Ale chowaniec unika wszystkich nieperfekcyjnych ataków.
Ale może walnę perfekcyjnie.
Aha.
Ja mam szczęście do perfekcyjności akurat, ale tylko ataki. Niczego innego nie jestem bezużyteczny. Sobie no, do życia też. Strzałką to nie złe ziółko.
Szczerze?
Walnij... Kurde, nie wiem.
6.
No.
Dobra. Wal czym tylko zapragniesz. Grunt, żeby go zabolało.
<laughs> Ja bym mnie nie zabrał, bo umrę.
<laughs> Nie można uciec.
Może być kolejna pułapka, jak nie wiecie.
Czekaj.
Widzieliśmy, że ty będziesz takie ziółko z skrzynia.
Dobra, wezmę to, bo jak będzie... Nie wiem.
<laughs>
Ultimate.
No,
Może
Ale jakby weszło perfekcyjnie, to by przy okazji gnoja zabiło.
bije mnie. Ty zblokujesz, a mi wywalniesz krytykę za 10 tysięcy.
Firied, spróbuj na... Nie wiem w sumie co spróbuj.
Obszarowy chyba. Nie mnie. <laughs> Dzięki. I mi wali trójkę.
O Jezu, ile?
Wali trójkę. I mi wali trójkę. Ta gra jest niezjebana.
Uuu.
Komu on mi tylko walił damage.
I chyba dalej próbuję to. Bo jakby się udało perfekcyjnie, bym chowańca zabił małego. No dobra.
O. Okej, przekręty pechowy. No super.
Jeszcze unik.
Wow, jakie uniki.
Dobra. Czekaj, potem kto jest?
Środkowy, to.
To jakby kwiatów latający.
Revive player. Mogę ci wskrzesić, ale... Chcesz wskrzeszenie?
Jakby, no nie wiem chyba ile się, z jakimi tego punktami życia się zepie.
Jakby ja nie wiem, ja po prostu RNG się spierdoliło totalnie, ponieważ ja nie mam żadnego armoru w ogóle, nie?
Ty się nie zrespisz po walce jakby?
Nie, nie, chyba się nie zrespię w walce.
Zobaczymy.
Nie wiem, ten kurwa uczony jest takim bezużytecznym gównem, nie? On jakby jest takim frajerem.
1 HP.
Każdego targetuje, ma chłopie zero pancerza, ma niby unikania jedno średnie, ale wciąż ty unikasz w więcej niż ja, kiedy ty masz o wiele mniej unikania, nie? <laughs> Nie, to jest największy frajer, ten jebany cep.
No musimy cię wskrzesić, nie ma innej opcji.
Okej, zostało.
Ta i 13 życia, nie? To jest niezły żart, to jest.
Gotowi? Czy
I zmniejszyła nam się pula życia o 1.
To chłopie takiego zdechnę, nie?
jakieś macie używanie rzeczy?
No.
Nie mogę nic zrobić. Torbę z chrustem nie można niczego użyć. Apteczek nie mam żadnych.
O Boże.
Oj, oj, oj.
Co za... Off income magic damage.
O, super. O, super.
Dziwne, że nam nie wszystkim, wszyscy nie jest targetowali. W sensie, jestem chłopie mile zaskoczony.
Wow.
Dobra, Orbit, bij tego po prawej.
Ale on chłopie kasy się ukradnie, jebać to i ucieknie. Pewnie. A nie, zapnie mnie, umrę zaraz.
Nie, on... Bij po prawej, bo oni mają tarczę na magię.
Lepiej po lewej.
Po prawej. Reszta ma tarczę na magię.
No faktycznie.
Mają tarczę magię?
No.
No, po HP mają.
Mają tarczę magię. Dobra. Ja powinien być bardziej supportem. Ja na drugim ranie będę grał na lutni, ja i będę każdy dawał buffy, chuj z tym. Ten damage jest tak śmieszny.
6. Czekaj. 12 damage'a mogę zadać komuś. Perfekcyjnego.
No to i wróżki, nie? No to jebać ja zabijesz ją na hitka.
Wróżkę.
No pewnie tak, ona ogień pewnie wali, bo ona jest niewrażliwa na ogień, to pewnie jest ogniowego walnie.
Że dobra. Yes.
Torba z chrustem?
Aha, zabrał mi torbę z chrustem.
Wow.
Ci zabra... Czekaj. Kto później bije?
Teraz tak, czekaj, obrażenia nie to za mało.
Ten środkowy. Ale go nie zabijesz, bo...
Weź środkowego, środkowego.
To mało, to mało, nie,
Mógłbyś go... No, obi go,
Spróbuj
tego zadam
bo ja...
środkowego, no.
więcej, dobra. Dobra.
Wtedy Speedy go zabije, a ja walę tego po prawej wciąż. Aha.
I mi walnienie, dobra, moja tura. Nie walnie.
Zabijesz go?
Nie zabijaj, nie ma opcji, moja postać jest bezużytecznym gównem jebanym.
Nie no, ile możesz max zadać?
Tyle.
Tyle? No tak średnio, bo ja mogę niby dać
To
Wiem, bo
obszarowe.
twoich obszarów.
moja postać jest średnia.
Ja tego tylko dobiłem.
Mi walnie. Dyla dał.
Dobra.
Chuj z tymi minutami, ja chcę życie.
<laughs>
To ja też bym nie pogardził.
Przecież ty masz określenie pancerza.
Dungeon Progress.
Gotowy, no a jak ja mogę mieć gotowy, kurwa? Jebany uczony, kurde, w książkach jeszcze całe życie
Firied?
Czekaj.
siedzi. A jedyne...
Firied, ważna decyzja.
Patrzyłem w ekwipunek.
<laughs> Jesteś gotowy? A jedyne co zyskujesz, kurwa, to zwój teleportacji, który jest jednorazowy chyba nawet. Ile to jest najebane? <laughs> Podejmij mojej decyzji. Szykujesz go?
Okej, zgubiłem go i... Wow, to zbieraj.
Yes, wygraliśmy.
Straciliśmy to.
This was...
Ta stara mapa chyba prowadzi do ukrytego skarbu.
Pass. Treasure map. Wow.
Sobie rasistą, już nigdy się nie uczę, nigdy nie zaglądam do książek, bo nie chcę być uczonym. Może być półgłupi,
Żelek!
<laughs> Żelek!
Kevin Ej, to jest ten!
Ale czemu dostajesz?
Oni się...
Nie.
Czemu ma tyle życia?
Muzeumani się do tego modlą. Ej, dobra, nie, to jest ten.
To jest żeluś z pingwinów z Madagaskaru.
No, <laughs> chciałem mówić. Żeluś. Ale nie bij tylko po środku. Po środku będzie Orbit go bił, bo on ma armory.
Jaka ja to ma co? Na Maja to...
Tego po prawej spróbuję
Nie będę.
No, nie wiem, czy wiesz, ale już nie będę żył, <laughs> gdy będzie miało go walnąć.
Żelusia walnąć. Dobra, ale Żeluś duży damage otrzymuje.
No, mnie też.
-2.
Ja jestem odporny na magię, kiedy ja rzucam magią. No kurwa, raz, jeden plus, jaka ma ta postać. Jesteście lepsi we wszystkim, czego dotkniecie.
Nie no, dobra. Ja dobijam tego po lewej.
Dobra. Jaka się skręca.
Firied bij Żelusia.
Chyba żeluś.
Albo obszarowy?
Nie, żeluś.
Nie wiem, ile obszarowym zadasz max.
6.
No to nie, Żelusia.
O, zwykłym strzałem mogę zadać 12, dobra.
Chyba że zabiję coś.
Uuu, jeszcze krytyk wszedł.
A ja się trochę boję Żelusia, szczerze, bo...
Ja się boję mojego życia. Żegnajcie się, koledzy.
Przeżył.
Ja nie żyję, no. Żegnajcie się.
O, unik.
Pois...
O, a nie, <laughs> no zaczęło.
Jaki śmieć.
Dobra, żeluś zabijany teraz.
Galareta.
<laughs> Błagam, błagam, szybciej, bo zdechnę zaraz i będzie.
Nie.
Dobra, dobra. Zabijany.
Jeśli poszukajcie jakieś gówno i dajcie mi heala, błagam. Gro. Kogoś zwłoki dosyć cię.
Jest, dobrze.
Ale dobra, to już koniec chyba będzie.
No nie wiem, jeszcze.
-1 strength.
Z jedną inteligencję i plus dwa odporności.
Inteligencja.
No ja mógłbym wziąć inteligencję, jakby jeszcze odporność.
To ja ci mogę wysłać.
Wrażenie
Co to jest?
Firied.
fizyczne, krytyczne.
Physical damage crit chance.
No to ty, jakby obrażenia
Fajne.
A Firied też pije krytyk, znaczy te, fizyczny.
fizyczne, ja nie jestem fizykiem.
No.
Zebrał to i ale potem wam dam komuś z was. Możecie mi dać coś?
Nie mam nic dla ciebie.
Ja ci mogę dać, czekaj. Gdzie to było?
Chcecie tą czaszkę? To chcę tą czaszkę.
Cooler, Kif, Czarnucha.
Ja.
Ale gdzie ta czaszka jest?
Nie dałem do ekwipunku Firieda.
Dobra. To Firied, weź sobie tą czaszkę załóż, jak możesz.
Tak, ale też ten gotowy i nie mogę.
Każdy już gotowy jest, tak? Dobra.
Nie!
To nie. <laughs>
Nie, nie jestem gotowy, no.
No to nie, no to czekamy.
A ja jedną maczugę ci muszę kiedyś dać.
Obozowisko rozłóż.
Nie mogę, przykro mi, nie mogę w cave'ie, bo takie mam zasady, chłopie, mentalne, każdy ma z nas najwyraźniej.
A ta maczuga czy jest mocna?
Nie wiem, dałem ci ją, bo nie chciałeś ją wcześniej.
Niby...
Odpoczynek
Okej,
Czekaj, niby coś
drużyny.
odpoczynek.
jest.
Jest!
Uuu.
Żyję!
Dobra, ja sobie maczugę ubiorę.
Ja znowu kliknę gotowy za szybko.
Bo te obszarowe ataki i tak są chuje warte.
Ja żyję. Chłopie.
Party reset? Co robi party reset?
Nie lepiej zostaw to.
Se camp. Regen focus. Potrzebujemy regen focusu? Albo heala?
A Regent to nie jest ten z Mobsto? Ja jestem w pełni do...
Dobra, ja daję ready. O ja pierdziule.
Nie. Firied ma pierwszy idzie, dobra, przewagę magii, dlatego na środku klep się lepiej.
Jest chyba obszarowa.
O, pierwszy robię obszarówkę.
No jakby ty Speedy będziesz walił na środku, dobra?
No, wiem.
I patrzcie, jak mi skrutuje. Teraz.
Ej, więc tą czaszkę założył jeszcze.
Jest! <laughs> Jest ważniejsze co magię, bo nie walną idealnego. Co to kurwa jest skupienie? A okej, mogę... Obrażenia fizyczne?
Po boku nie bij, po boku bij, nie bij na środku.
Czemu Ale nie, nie, chodzi mi o to, że dlaczego ja jestem pięściarzem nagle. Czy mi się zapisała książka?
Nie wiem.
Nie wiem.
O kurwa, książkę! Nie mam książki, cholera jasna. Dobra, o, jest źle.
I nie możesz w ekwipunek teraz wejść? Inwentory?
No nie.
Mogę, ale jak zmarnuję z jednego...
Nie, nie tak.
No mogę, ale zmarnuję jeden tego, nie? Trochę zmienię, ale zmarnuję jeden tego.
No.
Ja też teraz marnuję.
No to nie wiem, no bo... <laughs> Chyba lepsze to niż zadać pół damage'a.
Nie mam innej opcji, jak chcesz, abym tarczy bił?
A, to akurat nie była fajna.
O, mogę use focus. Co to jest?
Nie wiem.
Stun. Oni są wszyscy odporni na stuny.
Znaczy, więc.
To takie mocne.
O, okej, dobra.
O kurde, on dostał.
Okej, on został zmasakrowany.
Fajnie.
Co? Aha. Ale taba zawaliłem i nic nie słychać.
Niewrażliwy. Aha.
Ej, Firied powiedz. No dobra, nieważne.
Aha.
Myślałem, że jak altaba wal, to mi całkiem na dźwięk z Discorda wywala, ale...
Okej.
Nie. I Firied obszarówką chyba ich zabijesz.
Okay. Jest taka szansa.
Dobruchanie szympansa.
O, monety. Wyjdziemy bogaci stąd. Jeśli wyjdziemy.
Kiedy dungeon się kończy? Ej, wyszedł. Ej.
Jak się skończy, to się skończy, tak.
Co?
To nie jest tak, że dungeon to już final boss jakby? W sensie, że dungeon nie robimy aż do śmierci?
Nie mam pojęcia.
Nie. Bo mamy go wyoczyścić według zadania całego.
Nie wiem, umrę zaraz. Czemu ja mam taki... Nie mam żadnej odporności na mele.
Że to nie jest tak, że my się powinniśmy przygotowywać całą grę na dungeon właśnie?
Nie.
Jest szansa może tak jak ja to pomyślę.
Nie.
No bo tu nie ma nigdzie, kiedy będzie koniec.
Fizyczne, fizyczne.
No nie ma. No nie grasz wtedy rozłączył się.
Aha, co?
<laughs>
Firieda, myślałem, że ja kliknąłem w lore i mi się coś wyświetliło, ja w to kliknąłem bez czytania i myślałem, że to mnie wywaliło teraz, a to Firieda, na szczęście.
To jest coś... To jest... Jest problem, jak kontynuować? Okej, czekaj, co się stało? To teraz będzie wstęp jakby skoro każdego waliło.
Nie wiem. To Firieda tylko czy co?
Kontynuuj. No jakby każdy, no, skoro, nie, chyba każdego jakby stało, nie wiem co.
No, mi grę wywaliło całkiem to.
O.
Właśnie... To jest